Witam. Obiecałem Wam, że poodpowiadam na pytania w komentarzach. Już miałem jechać do domu, ale wstawiłem jeszcze gaźnik do pralki i muszę czekać. No to co? Zaczynamy zabawę. Zaczynamy zabawę. I tak, odświeżę sobie stronę, może są jakieś świeże komentarze, bo dawno tego u nas nie było. Nie chcę też, żeby ten film trwał za długo. Tutaj widzę, mam 3. Ciemność widzę, ciemność widzę. Progaraż. Tak, wiem, że ciemność widzisz. Mam kupione już lampy, tylko nie mam czasu. No taka jest cała prawda. Szmelc maksymalny. To jest komentarz do harta w dieslu. No takie czasy mamy. Ja to patrząc przez pryzmat pieniądza, jakie pieniądze, taki sprzęt. Nie ma co się oszukiwać. Ja wiem, jak to powinno wyglądać, ale to tak nie wygląda. Powiedzmy, że to powinna być taka jednorazówka. Następny. Harty jakie są, każdy widzi, ale ten hart nie ma łatwego życia z właścicielem. Znak zapytania. Pan jeździ nim codziennie do pracy. Jakieś 3 kilometry, bo nawet przejeżdża koło mnie ten pan tym hartem. Jeździ też na ryby. Był czas, że ten hart się nie pojawił u nas, sprawdziłem, prawie 7 miesięcy. Aż byłem zaskoczony, wręcz myślałem, że pan zmienił mechanika. Ale nie, jednak, po prostu się nie zepsuł. Po prostu się nie zepsuł. To pan go nie oszczędza. Ja wam powiem, że też bym raczej nie oszczędzał. To było pytanie od Luki 9314. Takie pytanie, stwierdzenie. No masz rację, kolego, po to to jest, żeby woziło właściciela. Dobra. Kolejny film. Znowu trzy pytania.
Japończyka czy Włocha ciężko zabić, to jest film, jeśli chodzi o Hondę Pantheon w 2T, ta co mi się nawet spodobała, znaczy spodobała. No byłem zaskoczony. Może urokliwa ona nie jest, ale byłem zaskoczony. Wykonanie, jakość materiałów użyty jest 7,25 znakomita. Mam Vespę GTS 250 2004 rok. Zjada nawet Hondę Shadow. Być może. Były próby. No to mam do... Pan dostał i a dostałem Bartona 50, ma 860 km, tak tyle i już czuję, że jest słabszy, blokady. <clears throat> A brak, no co, ale dwa razy już zawór był podparty. No, Barton też nie jest jakaś tam wysoka półka. Jakościowo Barton wydaje mi się, że posunął się trochę do przodu, no ale do tych topowych marek jeszcze trochę brakuje. Tak więc świadczy o jakości w wykonaniu. Czytaj dalej. Pozdrawiam serdecznie. Wesołych świąt. Również Rafał Szabeleński 6631. Życzę Ci wesołych świąt. Sądzę, że ten materiał wskoczy właśnie na święta. Niech Adaś zrobi jakieś oświetlenie. Tak, Adaś nawet już poczynił kroki. Będzie lepiej. Tylko Adaś trochę nie ma czasu. Nic nie widać. Progaraż. Jak to Progaraż mówił o sobie? Coś tam z jamy, ale nie pamiętam. Następny film. Następny film. Nie ma komentarzy. O, tu jest jeden komentarz. Formax, wymiana cylindra. <clears throat> Jest jeden komentarz. Ciemność, widzę ciemność. Progaraż. Tak, wiem. Następny jest 6. Przerabiam na gaźnik. To jest ten Formax przerabiany na gaźnik.
Zrobić coś z niczego, a właściwie zapytam o ten Bendix, który nie łapie w tych skuterach. Jest to mechaniczny dźwięk, raz łapie dobrze, raz nie. Może majster coś podpowiesz. No ten Bendix w tych skuterkach, chodzi o wszystkie czterosuwy na tej choince. No raczej jest to takie proste i niezawodne urządzenie. Tulejki nie są dostępne do wymiany te w karterach i w pokrywie, ale powiem Wam, skąd można je wziąć. Ze sworznia tłoka mam podotaczane, tylko musiałbym iść zmierzyć, ale mam pocięte na kawałki i stosuję to jako tulejki. Zdaję to egzamin, nie wraca do naprawy ponownie. Kable od przekaźnika sprawdź i kabel z akumulatora i kabel przez rozrusznik czynnie jest poluzowany. Ja wszystkiego na filmach nie pokazuję. Mi ogólnie jako mechanikowi zawsze bardzo dużo czasu schodzi na naprawach, bo ja w sumie jestem skrupulatny. Idę po kolei. Jak robię układ paliwowy, to zazwyczaj dłubię od filtra przez gaźnik i tak dalej. Sprawdzam wszystko. Dlaczego? Żeby nie mieć problemów, bo najwięcej jest przy tym rozbierania. W dwusuwach zazwyczaj dochodzę aż do membrany, sprawdzam membranę i po kolei idę. No bo to jest takie, klient zleca czyszczenie gaźnika, a się okazuje, że łapie lewe powietrze. Gdzieś tam na jakiejś przerwanej uszczelce, albo w ogóle uszczelki nie ma. No zdarzają się też takie naprawy. Klienci bardzo dużo dłubią sami. Znają się na tyle, o ile się znają i potem nie to, że robią na złość, tylko po prostu wychodzą jakieś tam niedoróbki, niedociągnięcia i są problemy. Są problemy z tego powodu.
Żeby odpalić skutra na AC, trzeba 3 przewody. Masa, cewka, impulsator. Niby łatwe, ale przerobić wiązkę jest jak nasi byli wcześniej, to masakra. Szacun za cierpliwość. Ja lubię to, co robię. Jestem cierpliwy i jeszcze do tego, jak wiem, co robię, no to idzie fajnie. I tu kolego Bogdan Mlody 4056, 3 przewody, masa, cewka i impulsator, żeby odpalić skutera AC. No, 4 przewody. Licząc z masą, no to 4 przewody, bo jest masa, cewka wysokiego napięcia, tak jak napisałeś, impulsator, no i prąd ze statora. Jeszcze trzeba uzyskać. Szacun, oglądam już któryś twój film i widać, że gdzieś wsadzisz łapy, to widzisz, po co je tam pchasz. A dzisiaj to unikalna cecha. No tak jak mówiłem, jestem skrupulatny. No robię, no bo podejmuję się, to chcę zrobić tak, żeby było zrobione. I to było pytanie, znaczy stwierdzenie od kosmonauty. Kosmonauta, coś tam, coś tam. Następne. Witam panie Adasiu. Posiadam taki sam skuter. Skuter ma 4,5 tysiąca przejechane. 4 razy był w różnych serwisach. Teraz jest znowu w naprawie. Odpala normalnie. Po przejechaniu kilku metrów traci moc i gaśnie. Sam nie wiem, co mu dolega. To taki w Warszawie dokonywane są naprawy. Dzięki za film i pozdrawiam. Zdrowych i wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku życzę. Również kolego Andrzej N7B życzę Ci zdrowych, wesołych świąt. Twój problem może być prozaiczny. Sądzę, że trzeba zrobić podstawowy, dobry serwis i po takim podstawowym, dobrym serwisie raczej nie będzie wymagał już naprawy, bo Nagrzewanie się skutera i potem jak już nie chce jechać, czyli związane coś z temperaturą, mogą być zawory, o ile to jest czterosuw, może być świeca, może być fajka, bardzo często się zdarza, fajka przysparza bardzo dużych problemów. Na fajkę zawsze Adaś trafi przypadkiem. Nigdy, nigdy nie sprawdzam jej jakoś tak. Gdzieś tam dotknę, coś przytrzymam i jak trzymam, to chodzi, jak puszczę, to trochę mniej chodzi, czyli łapię na ten, łapię wtedy błęda, nie? Jak ja to mówię. Przytarty cylinder albo lewe powietrze. To jest odpowiedź dla Andrzeja N7B. Może być przytarty cylinder. Oczywiście. Jak sprawdzić przytarty cylinder? No, trzeba zmierzyć ciśnienie, chociaż też to może nie do końca wszystko wyjaśnić, bo jak będzie na oleju, muszę kiedyś zrobić taki test. Wsadzić sam tłok bez pierścieni, zmierzyć, ile wydmucha i zalać olejem i wtedy też sprawdzić, ile wydmucha. Tylko no nie mam, że tak powiem, wolnego czasu <clears throat> na takie testy. Oj, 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 nie to, nie to, Adaś, co ty tu wyprawiasz? <clears throat> Nie to, nie to. Są jeszcze jakieś, tu jest jedno pytanie jeszcze, quad, mini quad. Dałem skuter do mechanika, on sprawdził mi iskrę, mimo że przejechałem nim do niego z innym problemem i on odpala po przejechaniu nim w kołach. Wiem pan, o co może mu chodzić? Jeszcze raz. <laughs> Dałem skuter do mechanika, a on sprawdził mi iskrę, mimo że przyjechałem nim do niego z innym problemem. I on odpala, bo przejechałem nim na kołach, więc wie pan, o co może mu chodzić? No jakbyś napisał kolega, jaki to ten inny problem, to może i bym wiedział. A tu tak trochę niejasno.
Rafał Cugowski 1640, 10 dni temu komentarz. Napisz coś więcej, no to być może coś poradzę na odległość. Dobra, kolejne. Dobra robota. Z tą linką wystarczy, by śruba baryłkowa, na przykład z hamulca od roweru. Mam nacięcie. Drugi sposób może być naciąg korpusu brzeszczotem. Może być naciąg korpus brzeszczotem. Chodzi o tego Peugeota. No, sposobów jest kilka. Nie lubię z reguły poprawiać inżynierów. Wolałbym założyć oryginalną część, bo jestem tego świadomy, że jak ten korpus pęknie, czy tam jak nitowałem, jakby pękł, to będzie na mój koszt, a to nie są tanie rzeczy. Będzie na mój koszt, no i trudno, no ale sytuacja tego wymagała. Popieram postulat, tak koniecznie. Ma strasznie kiepskie oświetlenie. Wiem, obiecuję poprawę. Nawet już tutaj coś zacząłem robić, żeby było lepiej. No ale to jeszcze trochę potrwa, bo cały warsztat jeszcze na dworze stoją. Witam ponownie, tu Piotr, dziękuję za radę z odpaleniem Bartona po szlifie, jest ok, problem jest teraz taki, że jak skręcam kierownicę w lewo, to klamka hamulca wadzi owiewkę. Co może być? Proszę o radę. Niewłaściwa klamka hamulca. Tak mi się wydaje. Witam, świeca zapewne Awiny, często przypadłość tych czerwonych świec. To kolego nawet nie była Awina, nie wiem co to była za firma. Chodzi teraz o komentarze do S3. Nie wiem co to była za świeca.
Najlepsze zbiorniki w skuterach to te, co są umieszczone z tyłu, z tylnej górnej części pod siedzeniem. Zero problemów. No tak, w tanich skuterach, w starszych skuterach zbiorniki zawsze, przeważnie, nie chcę mówić, że zawsze, przeważnie były z tyłu. No tutaj brak miejsca, dużo, dużo oprzyrządowań. Jak ma być schowek duży, każdy gdzieś tam, każdy producent jakoś tam sobie radzi. I jak jest nowy, to te rozwiązania chodzą, a jak przestają chodzić, zazwyczaj to są już stare rozwiązania i wtedy trzeba naprawiać. W ogóle szykuję taką, chyba będzie seria z napraw tanio kupionych pojazdów. Będę naprawiał swoje tanio kupione pojazdy i będę to sprzedawał. Myślę, że taki ciekawy, ciekawy krok z mojej strony to będzie. Ja też no, trochę lubię to robić, także trochę odpocznę przy tej pracy. To panie Zamal. Panie Adamie, zamiast zwykłej żarówki to jakieś LEDy warto kupić. No być może. Nie wiem, czy LEDy są dopuszczone. Znaczy wiem, że na tą chwilę chyba są niedopuszczone. Nie chcę komplikować komuś życia. Wy jak chcecie, to zakładajcie sobie LEDy jak najbardziej. Ja na wyraźne zlecenie czyjeś to założę LEDy, ale tak jak ktoś mi powie, żebym zmienił żarówkę, to raczej staram się zmienić na taka, jaka powinna być, żeby tam nie było żadnych tam scen, kłopotów, komplikacji i tak dalej. Masakra z tymi skuterami. Żeby się do jakiejś pierdoły dostać, często trzeba pół skutera rozebrać. Tak, kolego Bogdan Młody 4056, pół skutera, jak nie 3/4, a niekiedy jak jest skomplikowany, to i cały trzeba rozebrać. Nawet wymiana głupiej żarówki to czasem tragedia, a ludzie się później dziwią, że nikt nie chce robić tego za 50 zł.
Na tej świecy niezły glut był. Świeca chyba irydowa z Allegro. Być może, nie sprawdzałem. Założyłem po oryginale. Jak widzicie, tu jest. Adaś kupuje świec to po 10 z każdego rodzaju. Żeby przesyłka z hurtowni była tania i mieć rabat, to muszę kupić, nie pamiętam za ile, ale na tą chwilę tak liczyłem, bo to remamenty się zbliżają, to mam około ponad 200 świec na magazynie. Dobra, myślę, że to było ostatnie pytanie, na które odpowiem. Nie chcę, żeby ten film był jakoś tak bardzo długi. Może za chwileczkę nagram jeszcze jeden, bo wiem, że tam głębiej w komentarzach mam Wam coś poodpowiadać na pytania. Na tą chwilę się żegnamy. Skończył się prać gaźnik. Idę puścić jeszcze raz i chyba nagram drugą część odpowiedzi na pytania. To trzymajcie się zdrowo, pozdrawiam, nie przejedźcie się, bo ten chyba materiał będzie na święta. Zdrowych, wesołych świąt jeszcze raz, bo w jednym materiale już życzenia były. Zdrowych, wesołych świąt, a przed Nowym Rokiem jeszcze coś tam Adaś będzie wrzucał. To na razie, hej.